Prometheans have broken through our defenses and our base is in lockdown. Eliminate them to secure our home base. Let's support those Marines, Spartan.
Na Gamescomie miałem okazję zagrać w multiplayer Halo pięć Guardians. Rozegrałem cały mecz w zupełnie nowym trybie Warzone i muszę przyznać, że to bardzo ciekawy dodatek do innych, tradycyjnych rodzajów rozgrywki z tej serii. Parę wstępnych informacji. Warzone to tryb dwunastu kontra dwunastu. To jednak nie wszystko, bo w zabawie uczestniczą także jednostki sterowane przez komputer. Zadaniem obydwu drużyn jest zdobycie większej liczby punktów, a te z kolei generowane są poprzez utrzymywanie kontroli nad różnymi strukturami na polu bitwy, nad barakami, garażem i tak dalej. Innym sposobem na zwycięstwo jest także zniszczenie rdzenia w bazie wroga. Runda zaczęła się spokojnie, ponieważ minęły jakieś dwie czy trzy minuty, zanim spotkaliśmy przeciwników z drugiej drużyny. Od początku walczyliśmy tylko z kosmitami, by wypędzić ich z naszej bazy. Następnie należało udać się na zewnątrz i zająć się przejmowaniem kolejnych budynków. Kosmici, czyli Prometeanie i przedstawiciele Covenantu, są raczej niegroźni, ale czasem pojawiali się silniejsi, przywódcy, których pokonanie wymagało nieco większej siły ognia. To tacy mini-bossowie, ciekawe urozmaicenie. Spotkanie rywali było nagłe i uświadomiło, że przede wszystkim chodzi tu przecież o konkurowanie z żywymi przeciwnikami, a sztuczna inteligencja to tylko dodatek. Strzelanie jest zaprojektowane świetnie, podoba mi się bardziej niż w Halo cztery. Najważniejsze, że spokojnie można strzelać z biodra, bez przycelowywania, a o to niektórzy się chyba martwili. Przycelowanie to tak naprawdę po prostu zoom w przypadku większości broni. sześćdziesiąt klatek na sekundę ma oczywiście spore znaczenie, rozgrywka jest płynna i bezproblemowa. Jeżeli chodzi o uzbrojenie, to standard jak na Halo. Assault Rifle, D M R, Battle Rifle, pistolet maszynowy, strzelby, były też bronie kosmitów i tak dalej. Ogólnie wybór jest ogromny i wydaje się, że to wszystkie bronie dostępne ogólnie w grze. To, jaką pukawkę możemy wybrać, zależy od tego, ile zasobów posiada nasz zespół, więc nie możemy od samego początku biegać z najlepszą bronią, ale wcale też nie trzeba jakoś strasznie długo na nią czekać. Idealnym połączeniem dla mnie przynajmniej okazał się D M R i B R plus pistolet maszynowy lub strzelba. Byłem przygotowany wtedy na potyczki na bliskim i dalekim dystansie. Z czasem zyskujemy też dostęp do pojazdów latających i lądowych. Jest na przykład całkiem zwinny mech na dwóch nogach z niezłą siłą rażenia. Obecność pojazdów to świetna sprawa, jak zawsze zresztą w Halo, bo gracze, którzy nie czują się mistrzami w pojedynkach piechoty, mogą też w jakiś sposób wpływać na przebieg walki. Oczywiście trzeba uważać, by nie dać się zbyt szybko zniszczyć. Nowością w Halo pięć są oczywiście dodatkowe zdolności Spartan. W praktyce jednak zorientowałem się, że używałem tak naprawdę tylko jednej, czyli dopalacza pozwalającego wykonać uniki na boki.
Uderzenie z wyskoku czy szarża okazały się raczej nieprzydatne, czy może raczej po prostu nie widziałem sensu, by z nich korzystać. Zawsze lepiej było po prostu użyć broni. Boost natomiast sprawia, że wymiany ognia są bardziej dynamiczne i emocjonujące, ale nie możemy tego uniku na szczęście nadużywać. Nie mamy więc do czynienia z sytuacją, że wszyscy bez przerwy skaczą i wykonują błyskawiczne uniki w powietrzu, jak chociażby w Advanced Warfare. Ogólnie rzecz biorąc, Warzone to naprawdę interesujący tryb. Otrzymujemy inny styl rozgrywki niż starcia dwóch drużyn na nieco mniejszych mapach. Różnice to przede wszystkim system wyboru uzbrojenia oraz obecność botów, no i liczba graczy. Nawet Big Team Battle z Zenith Hot Swan to tylko ośmiu na ośmiu. Muszę jednak przyznać, że wcale nie czuć tu tłoku, bo zazwyczaj każdy jest w innym miejscu, chodzimy raczej w parach czy w trójkach. Mamy więc fajne połączenie, ponieważ zdarzają się pojedynki jeden na jednego w ciasnych pomieszczeniach czy na dachu, ale są też grupowe akcje, kiedy dziesięciu Spartan wpada do budynku, by przejąć nad nim kontrolę i szybko eliminując obrońców. Warzone okazuje się świetnym dodatkiem do multiplayera w Halo pięć. Najważniejsze, że model strzelania jest udany i świetnie zaprojektowany. Po prostu czuć, że mamy do czynienia z Halo, a nie z czymkolwiek innym, niezależnie od rozmiaru mapy czy trybu rozgrywki.
Enemy captured the West Armory. Enemy core defenses back online.